Kto spadnie z Ekstraklasy, kto zakończy sezon na strefie europejskich pucharów i kto będzie mistrzem Polski w nadchodzącym sezonie? Cześć, kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce i dzisiaj zamieniamy się rolami, to znaczy ja zadaję pytania, a wy wczuwacie się w rolę ekspertów, dziennikarzy, analityków i generalnie ludzi odpowiedzialnych za typowanie, bowiem mam dla was zadanie, tym samym pierwszy konkurs na moim kanale. Zostańcie zatem ze mną do końca, bo właśnie na końcu materiału powiem o warunkach, zasadach tego konkursu, także taka dodatkowa motywacja, by oglądać film do końca. Oczywiście na samym początku przypominam o subskrypcji kanału, czerwony guzik na dole, żeby być na bieżąco z moimi treściami. Sprawdźcie koniecznie, czy jesteście subskrybentami, a teraz zaczynamy. Zabawicie się w typerów, czyli ludzi, którzy są odpowiedzialni za obstawianie wyników i przewidywanie tego, co może nas czekać w nadchodzącym sezonie w Ekstraklasie. Utworzyłem formularz, taką ankietę na Google, gdzie pytam Was o trzy kwestie. Po pierwsze, kto będzie mistrzem Polski? Po drugie, które kluby zakończą sezon na drugim, trzecim i czwartym miejscu? Mówiąc wprost, kto zakończy sezon w tej strefie pucharowej? No i pytanie numer trzy, kto zleci z ligi? Bardzo prosta sprawa, natomiast muszę szybko przedstawić jakby regulamin tego konkursu, to znaczy przy pierwszym pytaniu jest tylko jedna możliwa odpowiedź, także tutaj jakby nie możecie zrobić błędu, to znaczy obstawiacie jak przewidujecie, natomiast wybieracie tylko jeden klub. Jeżeli chodzi o dwa, o dwa kolejne pytania, no to tutaj jakby są wybrane osiemnaście klubów i wy możecie wybrać tylko trzy, to znaczy nie możecie na przykład wybrać pięciu klubów, spośród których ta trójka spadnie, no bo jeżeli tak się okaże na koniec sezonu, no to jakby no niestety dyskwalifikuje Was to z tego konkursu. Także wybieramy jeden klub przy Mistrzu Polskim, trzy kluby przy strefie europejskiej pucharów oraz trzy kluby, które spadną z Ekstraklasy. Link do tego formularza znajdziecie na dole pod filmem i będę ten link umieszczał pod każdym kolejnym filmikiem do startu ligi, a więc przez cały nadchodzący tydzień, no bo równo w przyszły piątek startuje sezon Ekstraklasy i myślę, że to jest dobry czas, te siedem najbliższych dni na pobawianie się w obstawianie, w typowanie i w przewidywanie. Oczywiście też wiem, że to jest absolutne wróżenie z fusów, natomiast proszę Was bardzo o wzięcie udziału w tym konkursie, bo czekają zwycięzców bardzo atrakcyjne nagrody. No właśnie, i teraz przechodząc jakby do wątku najciekawszego, myślę, że to jest coś, co rzeczywiście może być takim paliwem i motywem do tej naszej zabawy, to jest właśnie nagroda, co może wygrać zwycięzca. Tylko od razu jeszcze na starcie jakby dodam, że wygra oczywiście ten, kto dobrze wytypuje mistrza Polski plus pucharowiczów. Oczywiście jakby nie ma absolutnie znaczenia, czy jakby załóżmy Pogoń Szczecin osiągnie miejsce drugie, trzecie czy czwarte, no bo jakby wybieracie trzy zespoły, które ostatecznie znajdują, znajdą się w tej strefie pucharowej. Natomiast powiedzmy na te siedem poprawnych odpowiedzi, jeżeli będziecie mieć komplet siedmiu poprawnych odpowiedzi. Jeżeli na przykład spośród wszystkich osób, które wezmą udział w zabawie, nikt nie trafi, no bo może się coś takiego wydarzyć, no to wówczas wyłoniony zostanie zwycięzca, który obstawił sześć poprawnych odpowiedzi, a więc pomylił się albo ze spadkowiczem, albo którymś z pucharowiczem, albo nie trafił w Na mistrza Polski. Jaka jest nagroda dla zwycięzcy? Jakby jestem przekonany o tym, patrząc na różne statystyki na moim kanale, że oglądają mnie kibice z Poznania, z Warszawy, z Lubina, Radomia i tak dalej, i tak dalej. Także zdaję sobie sprawę, że nie do końca przykładowo koszulka Mistrza Polski będzie atrakcyjna dla każdego, a więc zwycięzca otrzyma koszulkę swojego ulubionego klubu. Nie musi to oczywiście być klub Ekstraklasy, może być z pierwszej ligi albo jeszcze ze niższego szczebla. Ja jako dziennikarz jakby gwarantuję, że ta koszulka będzie z podpisem waszego ulubionego piłkarza, więc taki fajny gift, myślę, że no taki prezent, który na pewno zadowoli każdego z kibiców. Oczywiście indywidualnie dogadam się z osobą, z osobami, które wygrają, no bo to też jakby jest ważne, jeżeli kilka osób wygra, to też jakby gwarantuję, że wszystkie osoby dostaną tę nagrodę, no bo to jakby jest jakby podziękowanie za to, że będziecie aktywni w tej mojej zabawie. siedem dni to jest jakby termin możliwy jakby na realizację tego głosowania, to znaczy zamykamy liczniki wraz z rozpoczęciem pierwszego meczu Ekstraklasy, więc macie równo tydzień na to, by obstawiać. No i trzymam kciuki za wasze głosy. Myślę, że ciekawa zabawa, duża frajda, no i każdy może się pobawić w typera, no i na koniec sezonu okaże się, kto będzie miał ostatecznie rację. Na sam koniec, żeby nie być gołosłowny, ja też biorę udział w tej zabawie. Oczywiście sam sobie koszulki nie sprezentuję, natomiast chciałbym z wami stanąć w szranki. Zobaczymy, czy jestem dobrym ekspertem, czy generalnie opowiadam głupoty i nie trafiam ze swoim typowaniem. Na tej kartce napisałem już swoje typy, czyli mistrza, trzy drużyny, które zakończą sezon w strefie europejskich pucharów, a także trzech spadkowiczów. Tę kartkę, którą zaraz umieszczę z tyłu za moją scenografią, otworzę z końcem sezonu. No i zobaczymy, kto miał rację, czy ja rzeczywiście znam się na tej polskiej piłce, czy generalnie tylko gadam głupoty. Na samym końcu oczywiście Was zachęcam do subskrypcji kanału, czerwony guzik na dole. Pamiętajcie o łapkach w górze pod filmem. Dzięki, pozdrawiam i do zobaczenia.